Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Ja już zjechałam na mieszkanie, to co miałam akurat gdzieś tam w terenie do zrobienia, to swoje zrobiłam. Spieszyłam się dzisiaj trochę, bo miał przyjechać kurier, a jak wiadomo, jak przyjeżdża kurier, to dobrze by było być w domu, żeby się później nie ganiać, a musiałam zamówić na ten adres, bo zamawiałam niespodziankę dla Pawła na nowe mieszkanie. Chcę mu dzisiaj wręczyć właśnie prezent, żeby się tutaj dobrze mieszkało, więc zjeżdżałam szybko, udało nam się akurat zgrać, że jakoś jak po pół godzinie przyjechał kurier, więc już teraz jestem tutaj. Już myślę, że jesteśmy zadomowieni, czujemy się jak u siebie, już człowiek ma swoje miejsca. Tak jak na przykład mam gabinet, tak, tam przygotowany specjalny pokój do pracy, to już wiem, że zdecydowanie jakoś tak lepiej, jak coś mam do zrobienia, to przebywa mi się tutaj w tym pokoju głównym i tutaj sobie po prostu siadam przy stole i pracuję. Natomiast no tamten pewnie się oczywiście przyda, jeżeli tutaj coś by się działo, tak, bo w momencie, kiedy ja jestem sama w mieszkaniu, bo Paweł jest w biurze, a ja sobie pracuję właśnie z domu, no to nie ma przeszkód, żebym właśnie siadła w tym głównym, jakoś taka duża przestrzeń chyba na mnie <laughs> lepiej działa po prostu. Nie mamy oczywiście wszystkiego zrobionego jeszcze do końca, to też nie tak wygląda, tak, brakuje nam frontu w szafce jednej kuchennej, brakuje nam wspornika chociażby przy blacie właśnie w gabinecie do pracy. Także jest jeszcze kilka takich kwestii. Mamy problem z tymi drzwiami szklanymi, które Wam ostatnio pokazywałam. Znaczy w zakresie, one fajnie wyglądają, tak jak ja je Wam pokazywałam na filmie. I wizualnie mi się bardzo podobają z daleka, <laughs> bo jak się zaczyna wchodzić w szczegóły, to tam są drobne problemy, no ale to już są tematy do wyjaśnienia między nami a realizującymi usługę, więc to nie jest temat na YouTube'a. Natomiast no, sam efekt super i chcę, żeby ten efekt dalej był utrzymany, <laughs> tylko trzeba tam parę kwestii przy nich poprawić. Natomiast tak jak Wam opowiadałam, jak miałam takie straszne ciśnienie z tą przeprowadzką, że wszystko ma być tak idealnie, tak idealnie, tak idealnie, no to już teraz już zluzowałam, już tutaj mieszkam, no i okazuje się, że można mieszkać i może brakować paru elementów. Fajnie, jak to wszystko już by było, ale jak już słyszę o kolejnym jakimś terminie i słyszę, że na przykład front spadł z frezarki i się uszkodził i będzie trzeba poczekać na nowy i termin się znowu przesunie, to już tak przyjmuję do wiadomości, aha. No i trudno, no i żyjemy dalej, tak jesteśmy tutaj już zakotwiczeni. Dobrze się mieszka, w ogóle wiecie, tak trochę, dzisiaj tak jest wyjątkowo cicho w ogóle, to stwierdziłam, że może króciutko jakiegoś vloga nagram, bo zazwyczaj jak próbuję tutaj coś nagrać w mieszkaniu, no to włączają się wiertarki, no bo jesteśmy jednymi z pierwszych lokatorów, niewiele osób jeszcze akurat w tej części budynku mieszka, więc duża część mieszkań jest remontowana i pewnie tak będzie przez najbliższe miesiące, tak, no bo sukcesywnie będą się sprowadzały nowe osoby, czy będą sukcesywnie te mieszkania wykańczały, więc myślę, że akurat z hałasami to się będzie trzeba pogodzić. Ja tak jak mówię, dzisiaj aż tak chodzę, jestem taka zaskoczona, mówię rany, rany, w ogóle jak cicho dzisiaj, to może coś spróbuję nagrać.
Tutaj akurat jak siedzę i właśnie nagrywam do Was, to mam taką moją mini dżunglę zaaranżowaną. Tak, tutaj jest moja jedna palma, tutaj kolejna palma, porozstawiane rośliny na regale. Pojawiły się już zasłony. O, teraz akurat mi tutaj światło trochę prześwietla, ale bardzo fajny klimacik tworzą. Właśnie moja mini, mini dżungla, kanapa. Nie pamiętam teraz, czy ten kadr się tutaj pojawiał. Ściana główna w pokoju, chyba tak, pokazywałam Wam kawałeczek w zajawkach. Też właśnie mnóstwo <laughs> zielonego. Granatowa komoda z Nomy. To jest komoda, którą tak przeżywałam jeszcze na etapie, jak wykańczaliśmy mieszkanie, bo ona leżała w kartonach i czekała, bo ja ją kupowałam na Black Friday, bo zależało mi, żeby no jak najbardziej atrakcyjną cenę uzyskać. Wtedy była dobra oferta, tam minus 30 akurat, więc to robi różnicę w przypadku cen marki. Chyba teraz też mają akurat jakąś obniżkę. Także ona czekała w tych kartonach, ale na szczęście nic się nie stało, żadnych uszkodzeń nie było. No i tutaj właśnie ponownie panel, ponownie, ja teraz nie wiem, co ja Wam do końca pokazywałam, bo ja mam kilka takich paneli ściennych właśnie w mieszkaniu i jeden akurat jest w tej części pokoju. Telewizor, jak widzicie, jest postawiony na komodzie, ja go nie podwieszałam, bo stwierdziłam, że jak później przyjdzie mi do głowy, żeby coś zmieniać, tak, to zawsze łatwiej zmieniać, jeżeli telewizor jest stacjonarnie, a nie na podwieszeniu. Ten panel w ogóle, bo sporo pytań było na Instagramie, to może akurat kogoś z Was też zainteresuje. To jest panel drewniany. To są takie, jejku, słowa mi teraz zabrakło, nie lametki, a dobra, nie mam słowa, ale to są elementy drewniane i one są, słuchajcie, montowane na płycie. To, co widzimy tutaj, to jest moja czarna ściana, tak pomalowana czarną farbą, a tutaj tą podstawę, którą już mamy za tym drewnem, to jest płyta. Bo te panele drewniane właśnie te lametki, no nazwijmy to tak, bo mi teraz uciekło słowo, one są montowane do płyty i to wchodzi po prostu w całości i tak jest montowane do ściany. Bardzo mi się to podoba jako taki efekt ozdobny, w ogóle podoba mi się połączenie czerni, brązu i granatu, no bo to są gdzieś tam moje kolory, tak dla mnie to wygląda fajnie. No i tych paneli jest w tym mieszkaniu kilka, więc to jest też taki punkt łączący różne pomieszczenia. O, tak jak chyba też pokazywałam Wam któregoś razu, tak, to ten fragment akurat był, tu jest właśnie taka druga komoda z Nomy właśnie, granatowa, która pełni u nas funkcję barku. No i tutaj wtedy też mamy taki panel, takie przepierzenie, które rozdziela nam z kolei część kuchenną, tak, od części wypoczynkowej, więc tych paneli właśnie jest kilka. No i te lustra na ścianie, tak, one akurat pełnią, to mówiłam, pełnią funkcję ozdobną, tak, no bo są zamontowane dość wysoko, więc no na dobrą sprawę ja widzę się tylko w tym najniższym. Także tak, przeżywam to mieszkanie, jestem z niego mega, mega dumna. Bardzo mi się podoba efekt, który tutaj został uzyskany. Chyba nawet lepszy niż się spodziewałam, bo tak jak Wam pokazywałam, ja tutaj sporo pozmieniałam versus projekty niektórych pomieszczeń, które były, bo nie mieliśmy projektów na wszystko. Trochę tych moich zmian się pojawiło, więc nie do końca wiedziałam, jak to będzie ostatecznie wyglądało, no bo ja nie pracowałam na żadnym programie, gdzieś tam miałam swoją wizję w głowie.
I później jak chodziłam po sklepach, to musiałam tłumaczyć, co autor ma na myśli, <laughs> czego ja w ogóle szukam, więc myślę, że wyszło nawet lepiej niż się spodziewałam i no kurczę, no podoba mi się to, naprawdę to przeżywam. Ja mam chyba takie, wiecie co, silne poczucie własności, <laughs> takie mam wrażenie, jak się zastanawiałam wtedy też, jak byliśmy na tym wynajmowanym mieszkaniu, przeprowadzaliśmy się tutaj, że słuchajcie, można kupować mieszkania na własność za gotówkę, za kredyt, można wynajmować, co tam kto lubi, jaką kto ma sytuację, tak, to nie chodzimy nawzajem w swoich butach, więc to nie ma co oceniać czyichś wyborów. Ja natomiast mam poczucie <laughs> własności, znaczy w sensie, że zdecydowanie lepiej się czuję, jak wiem, że jestem na swoim. Tu oczywiście też możemy wejść w dyskusję, na przykład, że jak jest kredyt, no to jakie to jest na swoim i tak dalej. To już sobie każdy musi po sobie oceniać. Ja na przykład na wynajmowanym nie czułam się do końca swobodnie, a tutaj wiem, że to jest moje miejsce. To chyba też działa w ogóle na koty, które się zaaklimatyzowały mega szybko. Tak strasznie się o nie bałam, a w praktyce okazało się, że na dobrą sprawę na drugi dzień to tutaj mieliśmy gonitwy po całym mieszkaniu, tak, i spanie obok siebie i ojejku, nie, no naprawdę przesłodko było na to wszystko patrzeć, także poczuły się też jak u siebie. Tu na stole akurat mam bałagan, bo mam zapakowany karnisz. Też Wam opowiadałam, że te moje wersje się zmieniały. Miałam początkowo mieć karnisz zamontowany i na nim zasłony, potem zmieniła się wersja, że będzie listwa. Karnisz wystawiłam na sprzedaż. Dzisiaj się właśnie odezwała osoba, która jest chętna go odebrać, więc wyzbywam się jeszcze takich rzeczy, których nie wykorzystaliśmy, na z których część pieniędzy można by odzyskać. O, ale wiecie co, tak już zdecydowałam się dzisiaj na nagrywanie, a jest stosunkowo cicho, to pokażę Wam mało popularne miejsce w mieszkaniach, czyli przedpokój. <laughs> Pokażę Wam krótko, jak zaaranżowałam przedpokój jeszcze, bo tutaj też jest kilka fajnych elementów, które mi się bardzo podobają. Jest czarna ściana, pojawia się motyw czerni. O, i zobaczcie to, co Wam przed chwilą właśnie mówiłam, kolejny raz panel ścienny, tak? Jest kolejny raz taki drewniany panel ścienny. Tutaj jak jest domofon akurat, no to moja czarna pomalowana ściana. No i tutaj mamy znowu płytę, tak? Tu jest ściana, tu jest płyta, tak? Te panele są montowane właśnie do płyty. Początkowo w ogóle ten panel miał być od podłogi do sufitu, natomiast ja stwierdziłam, że jeżeli zrobimy od podłogi, no to będzie trzeba tą listwę przypodłogową uciąć tutaj. No i tu dalej pójdzie panel i to będzie trochę dziwnie, taki kawałek białej listwy. I stwierdziłam, że nie, że lepiej będzie ten panel skrócić tak z 10 cm u góry, z 10 na dole i że to będzie robiło lepszy efekt. No i mi się podoba, tak o taki efekt mi chodziło i jest fajnie. Natomiast, a właśnie jeszcze, bo w projekcie, w tej pierwotnej wersji było tak, że lustro miało wisieć na tym panelu. Natomiast jedno, że obawiałam się kolizji z drzwiami, że one się nie będą otwierały tak szeroko, jak mogłyby się otwierać, jeżeli tam by było lustro. Drugie, że trochę przysłonimy panel, który sam w sobie jest fajną ozdobą i mi się podoba. No i trzecie, że chyba lustro jest praktyczniejsze i to się potwierdziło w tej jasnej części. Także jeżeli już się mamy oglądać, no to fajnie, jak jesteśmy w tym W tym jaśniejszym jakby pomieszczeniu, tak i tam możemy siebie dojrzeć. No i właśnie, słuchajcie, tutaj też się pojawia lampa, taki łamaniec, który idzie przez cały przedpokój. On się tam ciągnie, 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 tak jak idzie mieszkanie. Takie łamańce są robione na zamówienie, pod konkretny metraż, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Tak po prostu przedstawiamy rzut mieszkania i pod długość pomieszczenia, pod szerokość pomieszczenia projektowane są łamania, tak, no i ustawiana jest ilość tych elementów, które są potrzebne. Także sobie można to składać na 5, 10, 15, 20 metrów, ile kto potrzebuje. Ona jest mega, mega ciężka, tylko pan, który to <laughs> montował, wie, ile trudu ten montaż kosztował, bo ją trzeba najpierw złożyć, a później montować. No i oczywiście tutaj popodwieszać, bo są specjalne zabezpieczenia. Lampa jest montowana do punktu świetlnego, plus właśnie te dodatkowe zabezpieczenia, tak, które utrzymują jej ciężar. Oczywiście tymi zabezpieczeniami tutaj, tymi linkami można też sterować, jeśli chodzi o wysokość, bo tutaj kiedyś ktoś do nas przyszedł, to już zapytał właśnie, czy nie jest mi ta lampa za nisko. No nie, mi akurat ta wysokość odpowiada, drzwi się swobodnie otwierają, nie ma kolizji, natomiast można sobie swobodnie podciągnąć tam wyżej, jeżeli dla kogoś to byłby lepszy efekt. Ale tak jak mówię, te łamania, tak i jej długość to już sobie dowolnie pod każde wnętrze można zrobić. O, po włączeniu oświetlenia, wiecie, dla mnie fajne jest to, że to nie jest właśnie jeden punkt świetlny, który gdzieś tam po środku się pojawi, ale mamy doświetlony tak naprawdę cały, cały korytarz. Fajne właśnie rozwiązanie, jak są większe mieszkania, gdzie ten korytarz się ciągnie, że wtedy właśnie całą tą przestrzeń mamy świetnie doświetloną. Oczywiście przy włącznikach schodowych, tak jak wchodzimy do mieszkania, no to tutaj możemy zarówno włączyć, jak i wyłączyć, tak? Więc nie wiem, wchodząc włączam, a na drugim końcu jak jestem, mogę wyłączyć, więc no nie wiem, mi się takie rozwiązanie podoba. A w drugą stronę tutaj jeszcze szafa w przedpokoju, która się pojawia. Duże fronty od dołu do góry, tak nie ma żadnej podziałki. Oczywiście otwierają się, tutaj było trzeba też właśnie zgrać terminy montażu lampy, szafy i w ogóle wymiarów, dobrze pomierzyć, tak żeby nie było kolizji z frontami, natomiast one spokojnie się otwierają, nie ingerują w żaden sposób w lampy, tak samo otwierają się drzwi wejściowe, szafa z takim frontem właśnie imitującym beton, tak żeby tutaj pojawił się jakiś kolor, ale nie był zbyt nachalny, no i uchwyty, tak, bo to są uchwyty do otwierania, które są ponownie czarne, żebyśmy znowu mieli ten punkt styku z czernią. No i rozwiązanie, które mi zaproponowano właśnie na etapie projektu, które bardzo mi się spodobało, to jest właśnie takie podcięcie w tej szafie, gdzie chowamy te bieżące buty, czyli wchodzimy i tam akurat buty, które mamy na sobie, rzucamy pod spód, a wyciągamy sobie kapcie, no i wychodząc tam możemy wrzucić kapcie, tak, na takie właśnie podstawowe obuwie, no a reszta jest oczywiście schowana w szafie. No a tutaj mam teraz w końcu pełnowymiarowe lustro, w którym mogę się <laughs> przeglądać, mała rzecz, a cieszy. O, słuchajcie, taka głupotka, gdyby ktoś potrzebował, a nie spotkał się z tym rozwiązaniem, może komuś się przyda. Zobaczcie, to malutkie tutaj coś, czyli odbojniki, tak? Że jak otwieramy drzwi, to żeby one nie uderzały właśnie w panel i nie uszkadzały nawzajem tą klamkę panel, to można sobie zamontować po prostu takie odbojniki, one tam w Leroy, w Obi i w innych tym podobnych są dostępne. Z daleka praktycznie niewidoczne, tak, a one hamują właśnie wtedy drzwi na Panelu. No i oczywiście, tak jak Wam mówiłam, tam włączniki popodmieniane na ciemne w całym mieszkaniu. No dobra, słuchajcie, pogadałam sobie o mieszkaniu, a teraz wracam do tematu tkanin. Teraz siedzę akurat w tkaninach i wysyłam zapytania. Mam <laughs> kolejny fantastyczny, o, pochwaliłam się, że jest cicho. Kolejny fantastyczny pomysł. Ja mam tego kilka na tapecie, ale się śmieję, że przynajmniej im więcej tego jest, to z czegoś coś się powinno fajnego urodzić. O, bo być może tutaj ktoś z Was ma jakieś kontakty, jeżeli znacie jakąś dobrą hurtownię tkanin, to dajcie jak najbardziej znać. Zależy mi na dobrych jakościowo tkaninach, bardzo dobrych jakościowo, chętnie tkaninach włoskich. O, tutaj wiem, że są też osoby, które mieszkają poza granicami Polski, więc może macie jakieś kontakty do hurtowni bezpośrednio we Włoszech. Tudzież jakichś innych, jeżeli są lepsze niż włoskie. Ja akurat się zafiksowałam na włoskie właśnie. Także coś tam sobie knuję. O, mam w planach w ogóle taki vlog, zejdziemy trochę na takie właśnie leciutkie tematy, mierzymy, bo czekam na przesyłkę, popełniłam zamówienie z Massimo, bo się takie ładne rzeczy zaczęły pojawiać, a ja znów robiłam czystki na szafie, więc się pojawi coś nowego. To jak tutaj zejdą te paczki, to może zrobimy paczki, bo jeszcze tam jedna paczka z Zalando będzie. No. <laughs> Ale to jak zejdą, to zrobimy sobie tutaj taki mały haul zakupowy, żeby trochę urozmaicenia, żeby nie było, że ciągle gada i gada o tych wnętrzach, a jak już mi się coś wykluje, bo ja mam, powiem wam tak, mam takie tematy stolarskie na tapecie, tematy związane z metaloplastyką, tematy związane z tkaninami, i czekajcie, jeszcze coś, nie, to były teraz te trzy, które są teraz na bieżąco. No i jeszcze tam były dwa w zanadrzu, ale no pomysłów, że tak powiem, mi nie brakuje. <laughs> W końcu coś powinnam dowieść do końca, więc tutaj się powinien taki pewien temat pojawić, ale jak będzie, to będzie, nie ma co zapeszyć. No dobra, słuchajcie, jakby ktoś miał właśnie jakieś tam kontakty, może ktoś w ogóle pracuje w branży tak tekstylnej i jest związany z tkaninami, to dajcie znać. I chyba na tyle by było w takim razie na ten moment. Także co, dziękuję bardzo za uwagę i będziemy się widzieli przy okazji kolejnego vloga.